Poseł Tomasz Nowak, witam serdecznie, przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Sprawiedliwej Transformacji. Mówię o sprawiedliwej transformacji, bowiem dla koła to jest znakomity czas, w którym mogą trafić olbrzymie pieniądze, pieniądze z funduszu, które sięgają dla naszego regionu w tej chwili y, około miliard trzysta milionów złotych na nadchodzącą perspektywę. Te pieniądze będą dzielone tylko na te cztery powiaty: kolski, turecki, koniński i słupecki. W ramach kompensacji za to, że tutaj były tereny górnicze i te, z tego górnictwa odchodzimy, odchodzimy od e, gospodarki węglowej na rzecz gospodarki zielonej. Chodzi o stworzenie nowych miejsc pracy i nowego motoru napędowego dla naszej gospodarki. Zawetowanie ustawy, co w tej chwili proponuje premier Morawiecki, może spowodować, że do naszego regionu nie trafi właśnie taka olbrzymia kwota, miliard trzysta milionów, ale także kolejne setki milionów z Wielkopolskiego Funduszu Regionalnego, z Funduszu Odbudowy, z Funduszu Modernizacyjnego, z funduszy społecznych, z funduszy centralnych, za, właśnie z pieniędzy europejskich, jak na przykład infrastruktura i środowisko. Tutaj koło było beneficjentem na wiele milionów złotych, powinno być beneficjentem na jeszcze więcej milionów złotych, ale to jest uwarunkowane decyzją przyjęcia budżetu europejskiego.
Dzień dobry, Artur Piechalak, Artur Piechalak, przewodniczący Platformy Obywatelskiej Powiatu Kolskiego. Tak, ta decyzja jest nam nieodzowna, jest nam bardzo ważna. Proszę Państwa, Fundusz Sprawiedliwej Transformacji jest narzędziem, które jest bardzo ważne dla subregionu, dla całej Wielkopolski Wschodniej, ale szczególnie subregionu tej naszego kolskiego. Z tego względu, że po pierwsze, z jednej strony z tego funduszu korzystaliśmy już, wiemy jak to robić, natomiast jak pokazują statystyki, my, nasz powiat, ten, z tego funduszu korzystał najmniej, czyli szansa, potencjał jest tutaj ogromny, największy, większy niż w innych powiatach. Dlatego y, potrzebujemy tego, to jest szansa dla rozwoju koła. Wiemy o tym, że mamy w naszym mieście, w naszym powiecie ogromny potencjał. Mamy inteligentnych ludzi, którzy mają świetne pomysły, mają, mamy doskonałą, doskonale wykształconą młodzież, która ma wspaniałe pomysły. Chcielibyśmy, żeby została tutaj, żeby cały czas była w kole w powiecie kolskim, żeby nie emigrowała do większych miast, ale żeby przyczyniała się do rozwoju naszego środowiska lokalnego. Jest to możliwe przy udzieleniu im wsparcia, między innymi tymi środkami wyrównawczymi, o które dzisiaj walczymy.
Proszę Państwa, dlatego dzisiaj apelujemy szczególnie do wszystkich o to wsparcie w tej batalii o tą szansę dla koła, dla powiatu kolskiego. Bardzo jej potrzebujemy. My jako Platforma Obywatelska mamy pomysły, jak te środki spożytkować, jak z nich korzystać. Tak jak powiedziałem wcześniej, to już jest robione, ale chcielibyśmy więcej, chcielibyśmy iść dalej. Wiemy, jak to robić, mamy know-how, chcemy to robić, chcemy nad tym ciężko pracować, tylko prosimy o wsparcie. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Badach. Ja na zakończenie chciałbym zaapelować i zaprosić wszystkich samorządowców, wszystkie organizacje pozarządowe oraz firmy, przedsiębiorców do tego, aby przy, zechcieli przystąpić do projektu Sprawiedliwej Transformacji. Wszystkie informacje dotyczące tego projektu będziemy na bieżąco umieszczali w kolskich mediach. Zachęcam również do odwiedzania naszego profilu na Facebooku. Tam też znajdziecie Państwo szereg informacji dotyczących możliwości pozyskania środków, dotyczących składania wniosków o te środki. Serdecznie wszystkich zapraszam. Dziękuję bardzo.
Andrzej Szurgot.
Andrzej Szurgot. Proszę Państwa, Fundusz Sprawiedliwej Transformacji nie dotyczy tylko samego miasta Koła, to również są gminy powiatu kolskiego. To jest gmina Kościelec, która leży przy autostradzie, gmina Koło, gmina Dąbie, Olszówka, Kłodawa, Chodów. Te wszystkie gminy mogą skorzystać z olbrzymich pieniędzy na skok cywilizacyjny, który te pieniądze nam umożliwią. Musimy wspólnie postarać się o to, aby one przyszły do regionu konińskiego i my jako powiat kolski moglibyśmy z nich skorzystać. Dziękuję bardzo.
Również dziękujemy bardzo.
Dzięki.